Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie i słuchajcie, zapraszam na coś bardzo ekscytującego, coś luźniejszego. Mam nadzieję, że Wam coś takiego się spodoba, dlatego że widziałam takie filmy już oczywiście na zagranicznym YouTubie i były już takie pielęgnacyjne, były właśnie też kolorówkowe, bo pielęgnacyjne robił na początku Hiram, później zrobił James Welsh, kolorówkowe zrobił na pewno pierwszy raz widziałam u Thomasa Halberta. I wydaje mi się, że James Charles też to robił. Tak mi się wydaje. No i dzisiaj czas na polską wersję. Dzisiaj będzie ranking marek kosmetycznych kolorowych i będziemy, ja siedzę właśnie tutaj tak z boku, dlatego że tutaj pojawi się właśnie cały wykresik. Najlepsze z najlepszych to jest Omk Omk i to oznacza, że to jest po pierwsze marka taka już kultowa, ikoniczna, nie można jej praktycznie niczego zarzucić, ma genialne kosmetyki, ma ustawioną pozycję i jest po prostu Omk Omk. Później mamy, podoba mi się, czyli to nie jest tak mocno upozycjonowana marka, ale na przykład idzie w bardzo dobrym kierunku, ma świetne produkty i ja osobiście bardzo ją lubię z jakichś tam powodów. Później mamy, no nie wiem, i to jest już, to będą marki, które są ok, ale nie mam jakichś większych emocji co do nich, są po prostu takie ok. Właśnie zastanawiam się, bo mam jeszcze dwie kategorie. Kolejna to jest oj nie, czyli takie marki, które nie pasują mi i zastanawiam się, czy chcę jeszcze włączyć, bo ja już ogólnie nagrywałam ten film, ale mi się jednak nie spodobał, więc nagrywam go jeszcze raz i dodałam jeszcze inne marki. I ostatnia kategoria, którą miałam, to jest tragedia. I nie wiem właśnie, czy chcę dawać tę tragedię, więc chyba spasujemy, czyli będziemy mieć omk omk, podoba mi się, no nie wiem i oj nie, czyli taka oj nie to będą marki, które po prostu nie chcę albo nie lubię, nie chcę ich testować, coś mi w nich nie odpowiada i oczywiście powiem Wam co, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak te marki ustawię, no to zapraszam Was do oglądania dalej. Dobra, więc zaczynamy. Będą marki polskie, będą marki zagraniczne, więc jest tutaj różny rozstrzał. I pierwsza marka, no to może zaczniemy od polskich, czyli mamy Affect. I Affect wydaje mi się, że dałabym do podoba mi się, dlatego że bardzo lubię ich jakość cieni, bardzo lubię ich produkty do twarzy i róże, i bronzery i to tak naprawdę mi się podoba. Poza tym raczej nie ma nic jakiegoś takiego... Baza nawilżająca też uwielbiam, ale nie jest to moim zdaniem taka marka, po którą sięgałabym bez względu na to, co wypuszczą i tak bym to kupiła. Raczej czegoś takiego nie mam, to faktycznie musi być coś, co mnie zainteresuje, dlatego wrzucam ją do tej kategorii. Później mamy Eveline i Eveline dałabym Wiecie co, Eveline bym dała chyba do tej kategorii omk omk, dlatego że jest to marka, która moim zdaniem bardzo szybko i intensywnie się rozwija. Ma bardzo dużo nowych produktów i zazwyczaj jeżeli coś wypuszczą, to okazuje się to być hitem i naprawdę bardzo dobrym produktem. Wydaje mi się też, wiecie co, największe ale, jeżeli chodzi o Eveline, mam do cieni, szczególnie tych, które pojawiają się w Rossmannie, nie dlatego, że jakość jest słaba, tylko kolorystyka jest taka bardzo zachowawcza i też mogliby pokazać więcej swojej kreatywności, a nie wrzucać inspirację Urban Decay. To jest mój jedyny zarzut do Eveline, ale poza tym ich produkty naprawdę są na wysokim poziomie jak na drogerię, więc daję to do omk omk, tak jak mówiłam. My Secret. I My Secret chyba znowu dał, tak się zastanawiam, My Secret dla mnie jest tak pomiędzy omk omk a u podoba mi się, dlatego że dopiero ostatnio zauważyłam, że faktycznie mają coraz więcej fajnych produktów, ale to też nie jest tak na przestrzeni całej szafy, tylko konkretne produkty, a nie tak ogólnie. Więc chyba jednak dam do U podoba mi się, bo faktycznie jeżeli zobaczę, że coś wypuszczą, coś co mnie interesuje, to jestem bardzo ciekawa. Przede wszystkim dlatego, że właśnie jeżeli już coś ostatnio testowałam, to albo coś jest moich top, w ogóle top, top, tak jak na przykład puder pod oczy. I dlatego właśnie wrzuciłabym do U podoba mi się. Co mamy dalej? Kobo. Kobo chyba dałabym do no nie wiem, dlatego że to jest marka, która kiedyś, zauważcie, kiedyś była bardziej popularna i bardziej interesowała ludzi. W tym momencie oni tak jakby troszeczkę spadli i właśnie nie wiem dlaczego, bo powiedzmy, że Kobo i My Secret, dobra, My Secret jest trochę tańszy i wydaje mi się, że też My Secret wypuszcza trochę bardziej takie innowacyjne, ciekawe produkty. Może też przez opakowania, które są bardziej intrygujące, gdzie Kobo raczej idzie w takie bardzo bezpieczne opakowania i takie nie rzucające się w oczy, co też jakby ma dawać taki ten przekonanie, że jest to bardziej taka profesjonalna marka, gdzie My Secret bardziej dla normalnych ludzi. Ja wiem, że to nie jest nigdzie powiedziane i wiem, że to nigdzie nie jest napisane, że nie mogą profesjonaliści kupować My Secret. Musiała być mała przerwa techniczna. Chodzi mi o ogólny po prostu wizerunek i branding marek. No i też jeżeli już Kobo coś wypuszcza, to też raczej są to takie bezpieczne produkty, które zainteresują moim zdaniem bardziej osoby, które stawiają na taką klasykę i nie chcą szaleć, więc dlatego bym raczej dała tak, no nie wiem, nie jest to na pewno marka, po którą od razu lecę. Dalej mamy Nablę. I teraz Nabla bardzo mnie ekscytuje, jeżeli pojawia się coś nowego i bardzo lubię przede wszystkim ich cienie, ich produkty do ust, rozświetlacze, bronzery, produkty akurat tak stricte do twarzy, jak podkład, baza, puder, korektor, tak nie do końca, ale dam U, podoba mi się. Dlatego, że faktycznie jestem podekscytowana, kiedy widzę nowości i wydaje mi się też, że jest to marka, która przez to, że nie jest jeszcze taką wielką, wielką korporacją, tylko z tego co kojarzę dalej jest tak zwaną indie brand, to mogą sobie pozwolić na coś bardziej takiego unikalnego, więc tutaj daję U, podoba mi się. Too Faced.
Nie do końca podoba mi się to, jak kontrowersyjną stała się marką przez właściciela. Wydaje mi się, że właśnie w Polsce nie mamy czegoś takiego, że właściciel marki jest tak popularny w sieci i wypowiada się na różne tematy publicznie. Jedyną osobą, którą kojarzę, to jest oczywiście Glamshop i Hania, dlatego że no jednak Hania jest też vlogerką i tutaj mamy stricte, wiemy, kto stoi za tą marką, gdzie raczej przy innych markach czegoś takiego nie mamy. Jakby okej, My Secret, Kobo, Sensique, tutaj bardzo mocno działa na przykład Daniel Sobieśniewski, ale on nie jest właścicielem. On projektuje te produkty, no i jest po prostu makijażystą, więc tutaj nie, pod innym kątem jakby jest znany i nie jest właścicielem. A właśnie jak mamy tego właściciela Too Faced i jego jeszcze siostrę, no to takie duże tam różne kwasy powychodziły. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że po prostu w Stanach widzę, że często jest tak, że jeżeli ktoś nie zgadza się z właścicielem, to jest bojkotowana marka. Too Faced, właściciel, Kat Von D, Kat Von D, w tym momencie już KVD Vegan Beauty, Jeffree Star, Jeffree Star Cosmetics. Widzicie? To jest takie bardzo mocno jest zakorzenione, że jeżeli właściciel marki ma jakąś dramę, to od razu bojkotujemy tą markę. Wydaje mi się, że w ogóle w Polsce czegoś takiego nie ma. Dajcie znać, czy wy w ogóle robicie też to samo. Czyli na przykład nie kupujecie z Jeffree Star Cosmetics, nie kupujecie z Kat Von D, już teraz KVD, więc teraz już możecie kupować, i z Too Faced. Ja mam takie mieszane uczucia, ale też Too Faced nie wypuszcza za dużo takich bardzo interesujących rzeczy, więc dałabym tak po prostu to, no nie wiem, bo nie jest to marka, która mnie przekonuje. Jasne, mają fajną kolekcję Born This Way i oczywiście korektor z tej serii, ale poza tym nie kojarzę nic takiego, żebym lubiła jakoś tak bardzo mocno. Fenty znowu jest taką ciężką marką, bo większość produktów mi się nie sprawdza, ale bardzo lubię cały zamysł, bardzo lubię opakowania, więc dałabym, podoba mi się, ale nie podoba mi się formuła, <laughs> może tak. Bo naprawdę bardzo mi się podoba to, że Fenty wprowadziło taką świeżość na rynek, gdzie wypuścili od razu jako nowa marka bardzo dużo podkładów. Jasne, że za tym stoi Rihanna, która ma bardzo dużo pieniędzy i była sobie w stanie na to pozwolić, gdzie zazwyczaj mniejsze marki nie mogą. No ale od razu wprowadziła bardzo dużo kolorów podkładu, gdzie praktycznie każdy mógł sobie coś wybrać i dalej tworzy nowe i unikatowe produkty, więc tutaj dam upodoba mi się, mimo tego, że ja personalnie nie mam nic takiego, co uwielbiam z tej marki. Dalej mamy ABH i wrzucam ABH do OMK OMK, dlatego że no nie można nie powiedzieć, że jest to marka kultowa. Mimo że w ostatnim czasie Troszeczkę zmieniło mi się zdanie o tej marce i wielu ludziom, szczególnie za te takie akcje PR-owe z niepłaceniem osobom, które tworzyły dla nich różne materiały i też wydaje mi się, że odkąd Norvina przejęła władzę, marka trochę podupadła właśnie PR-owo. Jest jak jest, ale dalej, kiedy wypuszczają nowości, ja jestem podekscytowana i bardzo czekam na kolejną paletę w formule, znaczy nie w formule, w wyglądzie jak Soft Glam, Modern Renaissance i tak dalej, bo z tego też są najbardziej znani i bardzo chętnie zobaczyłabym kolejne propozycje. I jak już mówiliśmy wcześniej o Jeffree Star, no to Jeffree Star Cosmetics i ona dla mnie ląduje do tej kategorii oj nie, dlatego że no jednak za to, co właśnie Jeffree Star robi w międzyczasie i jak z tym Too Faced jeszcze jestem w stanie przeboleć, tak z Jeffree Star po prostu jest za dużo. Za dużo tego wszystkiego, za dużo różnych takich negatywnych sytuacji, które wypływają w związku z jego osobą, że stwierdziłam, że w najbliższym czasie po prostu nie planuję nic od niego kupować. No i też w ogóle te kolekcje dla mnie są takie bardzo, może nie, że kontrowersyjne, ale takie okej, oryginalne to na pewno, ale nie w taką stronę, w którą ja byłabym zainteresowana. I jak bardzo podobają mi się jego pomadki, tak po prostu nie planuję w najbliższym momencie go wspierać. Nie oglądam też już jego filmów i po prostu to tyle. Revolution. I Revolution też zdecydowanie dla mnie ląduje do sekcji oj nie, dlatego że wypuszczają po prostu tyle rzeczy, gdzie nikt nie jest w stanie nadążyć, mają tyle marek, chodzi mi ogólnie po prostu o Revolution, o I Love Makeup, o Makeup Obsession, o wszystko, Revolution XX i tak dalej. Za dużo, gdzie jakość, nie ma jakości, po prostu. Tyle. Nie ma jakości i tak naprawdę też uważam, że jakość jest tylko i wyłącznie w momencie, kiedy jest to jakaś współpraca z jakimś vlogerem, makijażystą i tak dalej. Poza tym te produkty po prostu nie są na wysokim poziomie i jak okej, rozumiem, że Colourpop też wypuszcza bardzo dużo, Glamshop też wypuszcza bardzo dużo, tak te Anastasia w swoim czasie też, te marki trzymają jakość. Revolution moim zdaniem tej jakości nie trzyma, dlatego ona wchodzi do mojej sekcji oj nie i to jest marka, z której bardzo dawno już nic nie kupiłam, nic mnie nie kusi, bo też kiedy już wypuszczają te kolekcje, one są dla mnie po prostu takie mdłe, nijakie i nie ma nic oryginalnego. Ostatnio tam coś wypuścili do twarzy i nawet się chwilę zastanawiałam, ale później stwierdziłam, że w sumie kurde, to jest Revolution, więc odpuściłam i jednak wolę zainwestować nawet w kosmetyki, które mam pewność co do jakości. Może tak. MAC.
Z jednej strony powinnam wrzucić do kategorii omg omg, bo nikt chyba tutaj nie ma innego zdania niż ja mówiąca o tym, że jest to zdecydowanie kultowa marka i kiedyś każdy ją chciał. Każdy chciał mieć coś z Maca. I jeżeli ktoś miał coś z Maca, to wtedy była taka perełka w głowie i że o ja cię mam coś z Maca. Tak było z 10 lat temu, 8 lat temu też jeszcze. I w tym momencie po prostu już tak nie jest. Nie wypuszczają żadnych innowacyjnych, nowych produktów, gdzie MAC naprawdę uważam, że byłby w tym świetny. Wypuszczają produkty, które już były wcześniej jako edycje limitowane, promują od nowa produkty, które już są w stałej ofercie i czasami, ok, wypuszczą jakąś edycję limitowaną, która jest faktycznie oryginalna i ciekawa, jak współpraca na przykład z Patrick Starrr, która była bardzo, bardzo popularna. Ja nawet coś kupiłam z tej kolekcji, ale poza tym naprawdę ich stać na bardzo, bardzo, bardzo dużo i gdyby chcieli, dalej mogliby być na pierwszym miejscu. I jak ta współpraca właśnie z Simsami, o której ostatnio mówiłam, gdzie po prostu pojechali po najniższej linii oporu i dali paletę, która już wcześniej była dostępna. Więc tutaj dam oj nie, bo naprawdę to jest chyba jedna marka, nie kojarzę innej, którą byłabym aż tak zawiedziona, więc no niestety idzie do oj nie. Co tu mamy jeszcze? Bo wypisałam dużo marek, ale widzę, że strasznie wolno i tu mi to idzie. Mio. Mio daję do, no nie wiem, dlatego że znowu uważam, że jest to marka, która tak jak MAC nie wykorzystuje swojego potencjału. Powiedzcie mi, dlaczego jakość produktów, które wychodzą we współpracy z Vanessą, są dużo lepsze, według Waszej opinii, niż inne produkty w stałej kolekcji. Dlaczego Mio nie chce popracować nad produktami typu róż i opakowaniem, rozświetlacz i opakowaniem? Przecież mają podobno tak genialne rozświetlacze we współpracy z Vanessą. Czemu dalej są dostępne te takie najgorsze rozświetlacze, jakie kiedykolwiek były dostępne kiedyś? Dlaczego? Przecież naprawdę to jest marka, która moim zdaniem mogłaby być jedną z top, jedną z czołowych marek w Polsce. Przez to, że mają fajne ceny, fajny mają PR, branding i tak dalej. Dosyć taki młodzieżowy, ale też mamy dużo koloru przez to, że to jest marka mała, która z tego co kojarzę nie jest jakąś dużą korporacją, więc mogą sobie pozwolić też na jakieś szaleństwa kolorystyczne i tak dalej. Jakieś większe, częściej na przykład wypuszczanie jakiejś palety tematycznej czy coś. Po prostu tyle jest opcji. Tyle jest opcji. No a oni nie korzystają z tego, no. Jest mi naprawdę przykro, bo ja ogólnie lubię markę Mio, żeby nie było, bo czasami wydaje mi się, że też niektórzy sobie dopisują różne rzeczy, których nie ma. Naprawdę lubię ich markę. I dlatego właśnie bardzo bym chciała, żeby Wnieśli w to jeszcze trochę takiej świeżości. No, Huda Beauty. I Huda Beauty daje do oj nie. I teraz dlaczego? Dlatego, że nie podoba mi się, ostatnio teraz też to zrobili. Nie podoba mi się to, że wypuszcza jeden produkt, po czym mówi, macie to samo, ale w lepszej jakości. Dlaczego ten pierwszy produkt, przepraszam bardzo, nie był w dobrej jakości? Czemu musicie wypuszczać drugi produkt, który jest ten sam, mówię oczywiście o palecie tej, mówiąc, że to jest lepsza jakość. I wcześniej jeszcze informując, że to jest ta paleta, edycja limitowana, kupujcie, bo nie będzie dostępna. Kolejna rzecz, która mi się nie podoba, to brak spójności wśród palet. Jedne palety są super, inne palety są nie super. Ja bym chciała kupić tylko palety, które są super. To teraz skąd ja mam wiedzieć, które palety są super? No nie wiem. I właśnie muszę czekać na przykład na opinię innych osób, żeby mi powiedziały, czy to jest fajne, czy nie. To też mi się nie podoba. I ogólnie to jest taka typowo stricte marka instagramowa, która wydaje mi się, że właśnie nie gości za często w kosmetyczkach takich po prostu osób, które nie siedzą bardzo w YouTubie. Dajcie znać, co o tym myślicie. Czy w ogóle wydaje Wam się, że na przykład, czy Wy, jeżeli nie nagrywacie kompletnie na YouTubie, nie nagrywacie nic na Instagrama, czy macie dużo produktów z Hudy? Bo wydaje mi się, że to jest marka taka typowo właśnie pod Instagram. Dlatego ona u mnie ląduje w tej kategorii oj nie. Mam dwie palety z Hudy. Są ok i to w sumie tyle. Dalej mamy jeszcze markę NAM. Pomyślałam, że powiem o niej z tej całej takiej rodziny Wibo, dlatego że to jest dla mnie marka, która jest najciekawsza, która moim zdaniem ma największy potencjał, która najbardziej do mnie przemawia spośród marek NAM, Wibo i Lovely i która jest dla mnie interesującą marką. Jestem bardzo ciekawa, jakie będą kolejne nowości i tutaj bym ją dała do podoba mi się, dlatego że przemawia do mnie cały branding tej marki, to na pewno. I sporo jest produktów, które lubię, gdzie na przykład nie sądziłam, że je polubię i miałam takie na początku podejście, ciekawe co to będzie, czy to będzie coś lepszego niż właśnie Wibo, niż Lovely, no i jest fajnie. I po prostu jestem ciekawa kolejnych produktów, jako że to jest właśnie nowa marka, no to nie mieliśmy jeszcze za dużo takich nowości, nowych kolekcji i tak dalej. No ale zobaczymy, czy w ogóle będą u nich takie kolekcje limitowane. Chciałabym jeszcze powiedzieć o marce Golden Rose i dla mnie Golden Rose, słuchajcie, wchodzi do kategorii omk omk, dlatego że jak jeszcze kiedyś malowałam paznokcie, nie było razu, żebym nie przeszła przez galerię Magnolię i nie zatrzymała się na stanowisku Golden Rose i nie kupiła jakiegoś lakieru. Lakiery z Golden Rose były i dalej uważam, że są najlepszymi lakierami, jakie były na rynku i jakie są na rynku. No teraz to nie wiem, ale jakie były na rynku, uwielbiałam ich lakiery. Uwielbiam w ogóle tą kolekcję Nude Look i bardzo żałuję, że oni właśnie mają bardzo mało takich właśnie edycji limitowanych, jak no Nude Look dalej jest dostępne, ale zobaczcie, jaki był szał. Puder genialny. Ten krem BB genialny.
Maskara to już w ogóle, produkty do ust, bardzo fajne kolory, więc bardzo bym chciała widzieć częściej u Golden Rose takie edycje skupione właśnie na jednym temacie, bo uważam, że poszło im to naprawdę genialnie. Jak wcześniej w ogóle żadne tusze z Golden Rose do mnie nie przemawiały, tak ten z Nude Look mam w tym momencie, ostatnio kupiłam trzecie opakowanie, tak bardzo lubię. Mają sporo takich produktów, które są już właśnie kultowe, dlatego wrzucam je do tej sekcji OMK OMK jak produkty do ust. Pomadki, każdy ma. Kto nie ma pomadki z Golden Rose? Chociaż jednej. Piszcie w komentarzach, bo ja nie znam takiej osoby. To po pierwsze. Po drugie, właśnie te wszystkie kredka do brwi, najlepsza kredka do brwi ever. Produkty do właśnie paznokci. Podobno bronzery też są bardzo fajne. Róże to też. Rozświetlacze, ta paletka, to też jest kultowy produkt. Więc Golden Rose zdecydowanie, jak cała marka, tak jakbyście pomyśleli za pierwszym razem Golden Rose, to tak, no raczej nie do tego omk omk, ale jak już zaczniecie myśleć, jakie mają produkty, bo oni faktycznie mają bardzo dużo w swoim asortymencie takich hitów, takich hitów, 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 najlepszych rzeczy i genialnych. I mają też bardzo dużo takich produktów, jak każda marka, ale wydaje mi się, że właśnie u Golden Rose sporo jest takich kultowych właśnie produktów. Więc dlatego jest w tej kategorii. I ostatnia marka, o której chcę powiedzieć, to będzie Han. I tutaj dałabym podoba mi się. Dlatego, że bardzo lubię ich produkty, bardzo lubię oglądać nowości, bardzo lubię testować ich nowe nowości, bardzo, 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 bardzo lubię produkty do ust. To jest chyba moja ulubiona część w całej marce Han. No ale też znowu pudry, bronzery, rozświetlacze. Cienie nie są złe, ale też tak jak Kobo uważam, że jest to marka bardzo zachowawcza w kolorach i tu by mogli troszeczkę jeszcze poszaleć z tymi kolorami. Maskary są też dla mnie takim raczej produktem w marce, po którą kompletnie nie sięgam, ale mogliby na pewno podkręcić troszeczkę bardziej opakowania, zrobić je troszeczkę jeszcze lepszej jakości, bo jednak te opakowania nie są jakieś takie super, super. Nie jest źle, ale też powiedziałam, że są bardzo, takie neutralne, po prostu. Ale możliwe, że jest też tak, że nie idą w opakowania, bo po prostu wolą się skupić na jakości, co oczywiście to też widać, więc dla mnie ona ląduje do podoba mi się. No i Wy mi dajcie znać, czy zgadzacie się ze mną z tymi markami, które wrzuciłam do kategorii omk omk i do kategorii oj nie. Bo to są te najbardziej kontrastowe, więc jestem ciekawa, czy zgadzacie się ze mną, czy na przykład coś z oj nie u Was byłoby w omk omk i coś z omk omk u Was byłoby w oj nie. Dajcie znać i możecie mi też napisać, jaka jest Wasza ulubiona marka, po prostu najlepsza z najlepszych z najlepszych i jaka jest Wasza taka najbardziej znienawidzona marka. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii, a teraz ja już kończę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Pa!